Apokalipsa dzień po dniu. Lśniący jak kryształ. Mające chwałę Bożą, blask jego podobny do blasku drogiego kamienia, jakby jaspisu, lśniącego jak kryształ. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz jedenasty. Największe naturalne kryształy na świecie znajdują się w jaskini kryształów w Chihuahua w Meksyku. Jeden gigantyczny kryształ selenitu mierzy ponad jedenaście metrów długości. Dostęp do jaskini jest ryzykowny ze względu na panujące tam ekstremalnie wysokie temperatury, prawie pięćdziesiąt osiem stopni Celsjusza i podtopienia. Kiedy apostoł Jan ujrzał w wizji Nowe Jeruzalem, z trudem znalazł słowa, aby opisać to, co zobaczył. Główną cechą świętego miasta jest to, że ma ono chwałę Boga. Ta sama chwała cechuje oblubienicę. Apostoł Paweł powiedział o Chrystusie, aby sam sobie przysposobić Kościół pełen chwały, bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju, ale żeby był święty i niepokalany. Efezjan pięć, dwadzieścia siedem. Boża chwała odzwierciedla się w Jego ludzie. Jan kontynuuje opis miasta. Źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Greckie słowo oznaczające jaspis, po polsku wymawiane tak samo, a oznaczające centkowany kamień, prawdopodobnie nie dotyczy tego samego klejnotu, który dziś określamy tą nazwą. Mógł to być chalcedon, agat, opal, jadeit lub nefryt. Jaspis był ostatnim klejnotem w napierśniku najwyższego kapłana. Wyjścia dwadzieścia osiem. Wcześniej apostoł Jan opisał Jezusa pojawiającego się jako król wszechświata w następujący sposób. A zasiadający był podobny z wyglądu do jaspisu. Apokalipsa cztery, trzy. Użycie słowa jakby wskazuje, że Jan szukał najlepszego sposobu na opisanie chwały zstępującego miasta. Niezależnie od tego, o jaki kamień chodzi, światło Bożej chwały lśniło jak kryształ. Słowo to może odnosić się do dowolnej liczby kamieni, takich jak diamenty, lub nawet lodu, na przykład do płatków śniegu. Greckie słowo użyte przez Jana, krystallizo, dosłownie oznacza rozbłyskać światłem lub migotać. Jest ono również używane w Apokalipsie do opisania szklanego morza, Apokalipsa cztery, sześć i rzeki życia, Apokalipsa dwadzieścia dwa, jeden. Takie opisy przywodzą na myśl brylanty, a więc oszlifowane diamenty, które odznaczają się szczególnym blaskiem. Podobnie jak jasny błysk w oku promiennej oblubienicy, lud Boży ma odzwierciedlać wspaniały charakter Jezusa, który jest symbolizowany przez piękno Nowego Jeruzalem. Wspaniałe oblicze pochodzi z chwały Bożej w naszych sercach. Czy wspomożesz mnie modlitwą?
Drogi Ojcze, moim pokornym pragnieniem jest odzwierciedlanie pięknego i doskonałego charakteru Jezusa w moim życiu tu i teraz. Do dalszego studiowania. Księga Wyjścia, rozdział czterdziesty, wiersze trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty. Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty drugi, wiersz trzeci. List do Filipian, rozdział drugi, wiersz piętnasty.